Nazywam się Paweł Woga i wraz z żoną Joanną od czterech lat wspólnie prowadzimy oddział Kaczmarek Electric w Wolsztynie. Historia oddziału Wolsztyn no, no sięga praktycznie samych początków też firmy, bo sam oddział wolsztyński jest drugą i drugą jednostką, akurat drugim oddziałem, który powstał w firmie Kaczmarek Electric. Związany akurat z samym oddziałem wolsztyńskim jestem od siedemnastu lat. Wtedy prowadziliśmy to jako oddział, typowo oddział Kaczmarek Electric, a od czterech lat razem z żoną prowadzimy już oddział typowo ajencyjny. Z tego względu, że jesteśmy oddziałem historycznie dosyć głęboko tu zakorzenionym, no to tych klientów mamy bardzo, bardzo dużo. Firma Kaczmarek Electric od samego początku była firmą rodzinną. Staramy się utrzymywać te relacje, te kontakty wewnątrz firmie, partnerskie.
Te relacje są raczej takie w formie, bym powiedziała, przyjacielskiej. Zawsze jak się spotkamy, to jest miłe przywitanie, chwila rozmowy, nie tylko na tematy firmowe.
Ta współpraca daje nam możliwość rozwoju, silną, stabilną markę i wsparcie finansowe, techniczne, technologiczne. Każdy lokalny rynek ma swoją specyfikę i ta elastyczność dotychczas pozwalała nam na dość intensywny rozwój. Jeżeli chodzi o pracę z klientami czy nad klientami, nie ma czegoś takiego jak monotonia. Tu każdy dzień jest inny. Każdy dzień, każdy klient, każdy jego problem, jego potrzeba jest zupełnie inna. Także tej monotonii jako takiej nie ma absolutnie. Raz do roku staramy się również zrealizować z klientami wspólne spotkanie integracyjne. Ostatnimi czasy udało się nam zrealizować takie dwa programy w charakterze country, wspólną zabawę z klientami, drugą w charakterze cygańskim.
Nie samą pracą żyjemy. Mamy też swoje pasje. Jednym z głównych elementów zawsze jest rodzina i to przekładamy akurat na plan pierwszy.
No, codziennie odbieramy naszych synów ze szkoły, wracamy do domu.
Dwójka dzieci, chłopaki, jeden trenuje piłkę nożną, drugi pływanie. Nie tylko praca, bo w tym momencie nie ma się tego, takiej, tej siły wewnętrznej, żeby dalej akurat stykać się akurat z tymi problemami, z, z którymi klienci przychodzą do nas. Ten dystans w którymś momencie naprawdę trzeba zachować. Wraz z rodziną staramy się ten okres wakacji, ferii zimowych wykorzystać akurat na to, żeby przysłowiowo naładować akumulatory.